I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Tym razem wróżenie z fusów będzie Alessio Rastani. Paręnaście godzin temu dodał audycję. A zanim tam się przeniesiemy, wytłumaczymy też całą sytuację z Tetherem, bo niektórzy myśleli, że Tether dodrukował kolejne pięćset milionów dolarów w Tetherze. I tutaj wyszły różne dziwy, dlatego najpierw to sprostujemy. Także widzę, że już trzeba robić też, oprócz analizy fundamentalnej, technicznej, jeszcze jest analiza chińskiego rynku, co prezydent powie w Chinach. I teraz do tego dochodzi jeszcze analiza Tethera. Też trzeba na to zwracać uwagę. Ok, zanim przejdziemy do Tethera, dzięki patronom, także co ja bym bez nich zrobił, kończyłem właśnie tą audycję, dlatego na chwilę jeszcze wrzuciłem tą informację praktycznie z dwóch godzin temu, ale patroni nie śpią, a więc Binance doda polską złotówkę i szwedzką koronę. Za pomocą, można powiedzieć, karty kredytowej Visa można za pomocą polskiej złotówki kupić B T C, czyli Bitcoin, Ethereum, Binance Coin i X R P. Za pomocą właśnie tych, no, walut można kupić te kryptowaluty, także polska waluta będzie dostępna. Ciekawe, co na to konkurencja. <laughs> Oczywiście, ale widzimy, że Binance dodaje polską złotówkę. Lecimy dalej. Wszystko zaczęło się od tego, że CoinMarketCap zupdate'ował tutaj ilość, czyli market cap, całą kapitalizację Tethera i nagle widzieliśmy wystrzał. Dokładnie zobaczmy, kiedy to się wydarzyło. W granicach no, szóstego stycznia, gdzie mieliśmy cztery przecinek jeden miliarda dolarów w Tetherze, a nagle pojawiło się tutaj cztery sześćset. No i na to oczywiście wyszła informacja od CoinDeska, że faktycznie po dodruku Tethera kolejnym już mamy tą cenę Bitcoina, która reaguje i widzimy, co tutaj się dzieje, dlatego że pięćset milionów dolarów w Tetherze zostało dodane na CoinMarketCap. Także tutaj widzieli tą informację z tego. Na to wychodzi też Paolo Ardoino, który mówi o tym dla CoinDesku, żeby zweryfikowali swoje dane, zanim cokolwiek publikują, bo CoinMarketCap tylko poprawił ilość Tetherów, które już są w obiegu, czyli zupdate'owali prawdziwą ilość i to nie są nowe dodane na market Tethery. Tutaj po prostu dodali te strona do ogólnej kapitalizacji.
I po tym właśnie tweetie od razu widzimy, że mamy też korektę wielkimi, grubymi literami napisane w temacie korekta. Sorry, tylko CoinMarketCap poprawiał swoje dane. Sorry za pomyłkę. No i na to Whale Alert też przychodzi i mówi o tym, że CoinDesk zaraportował, że pięćset milionów Tetherze zostało dodane z CoinMarketCap w kapitalizacji Tethera i oni mówią, to jest nieprawda i jakikolwiek Tether będzie dodany, zawsze będzie widoczny na Whale Alercie. Dlatego ja, jeżeli dostaję informację o dodruku Tethera, pierwsze co robię, patrzę na Whale Alert i wtedy wiem, bo pod tym zaraz tematem albo się wypowiada Paolo Ardoino i mówi, dlaczego jest ten dodruk, albo po prostu dowiadujemy się, że był dodruk. I nadal widzimy, że na pierwszym miejscu powinniśmy sprawdzać Whale Alert, a dopiero potem newsy takie jak CoinDesk i inne, bo może tutaj być pomyłka. Także każdy się myli. Także tutaj nie mamy też problemu z CoinDeskiem. Fajnie, że szybko zareagowali i też szybko poprawili artykuł. Ok, przejdźmy teraz do Alessio Rastani. Tutaj się dowiemy o najnowszej predykcji od niego. Jeżeli obejrzeliście ten odcinek, nie ma problemu, możecie opuścić już tą audycję. Najważniejsza wiadomość o Tetherze została dodana, a jeżeli nie, zapraszam po polsku, a zawsze macie linka, żeby wejść po angielsku i podziękować Alessio Rastani, w tym przypadku oczywiście, za jego audycję. Tak jak ja to robię w tym momencie.
Let me just draw your attention to this chart first. This is the chart of Bitcoin
Zanim przejdziemy do prognozy, chciał tutaj Alessio Rastani pokazać nam, już przewinąłem te pierwsze momenty, chciał nam pokazać wykres sprzed roku,
last year and at the beginning of twenty nineteen. Now, here's,
czyli dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dziewiętnasty.
here's why I'm looking at this chart right now.
I to jest dlaczego patrzę na ten wykres teraz.
You see, guys, at the end of twenty eighteen and at the start of twenty nineteen,
Jeżeli pamiętacie, co się wydarzyło na, na końcu roku dwa tysiące osiemnastego i na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego,
a very interesting pattern emerged on Bitcoin, which I
bardzo ciekawy zarys, czy powiedzmy mm, wzór, czy model zarysował się wtedy,
I think is repeating right now
który właśnie może się teraz powtórzyć,
on the chart of Bitcoin. So what we're seeing right now on the chart of Bitcoin is very similar, in my view, to what happened to the chart of Bitcoin last year, and I would say the
jeżeli chodzi o wykres Bitcoina. To, co widzimy właśnie teraz, to jest bardzo podobne do tego, co widzieliśmy właśnie w zeszłym roku na wykresie.
beginning of twenty nineteen. Take a look at this chart and you'll see something. Again, this is the this is the drop in the price of Bitcoin in twenty eighteen that
A więc tu mamy ten spadek Bitcoina w dwa tysiące osiemnastym roku. Widzimy tutaj od sześciu tysięcy praktycznie do trzech.
we can see here. So major drop, as you can see here. Again, in my view, capitulation occurred on Bitcoin back in twenty eighteen right here.
I moim zdaniem kapitulacja Bitcoina w owym czasie nastąpiła właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku, właśnie w tym momencie.
Uh, then we had a bounce.
Potem mieliśmy wystrzał i to, co jest ważnego.
Now here's what's interesting. Notice that as the price of Bitcoin crashed into the three thousand, uh, almost three thousand one hundred region here,
I widzimy, gdy podczas Bitcoin spadał z sześciu tysięcy do trzech,
we also saw something else too.
widzieliśmy też coś podobnego właśnie tutaj.
The drop in volatility. Notice the
A więc, y, spadek ze zmiennością, volatility.
volatility on the A T R here. A T R fourteen setting.
Także A T R
Volatility dropped, dropped, continued to drop
na ustawieniu czternaście. A więc mieliśmy spadek, spadek ze zmiennością ceny, czyli nie była ta zmienność duża.
further. And as I mentioned before, guys, you may recall my video from December, I think it was, when I said we need to see Bitcoin losing volatility.
Czyli ustabilizowała się cena. I mówiłem o tym też w grudniu, że powinniśmy zobaczyć to, że Bitcoin, e, powinien mieć mniejszą zmienność ceny.
Okay, so you want to see the volatility and the average true range drop significantly. So that's the first important thing I'm looking for. I want to see volatility dropping.
Czyli to jest ten przykład tego wideo.
Huge, huge drop in volatility. So that's very important. Here's the second thing. The second thing you'll notice here, apart from the drop in volatility, the second thing is the fact that Bitcoin started to make this resistance structure.
Drugą rzeczą, jaką widzieliśmy na cenie Bitcoina, to właśnie ta struktura, e, powiedzmy oporu, która się wytworzyła, ta linia
So it built a structure of resistance around this area, four thousand one hundred
cztery tysiące sto dolarów.
approximately. Okay, so this four thousand, four thousand one hundred area here that you see in this blue line, I can just draw that one more time here, as you can see, became very important for Bitcoin. Notice how many times Bitcoin tested this area, four
I widzimy, jakie to miało znaczenie w owym czasie, bo tyle razy była testowana ta linia oporu.
thousand one hundred.
cztery tysiące sto dolarów.
Again, notice once, twice, three times, and finally it broke this level
O tym też mówił Crypto Crew University, o ile dobrze pamiętacie, jak właśnie ta linia oporu była testowana za każdym razem i nie mieliśmy to coraz to, e, powiedzmy, niższych dołów od pewnego momentu, tylko dochodziliśmy do tej linii, spadaliśmy, ale już nie tak nisko jak wcześniej i w końcu wy-, wyparliśmy tą cenę wyżej, czyli wyszliśmy poza tą linię.
with this huge price bar here. And this price bar actually broke the resistance structure and started the major rally,
I zaczęliśmy właśnie tam ten główny wzrost,
the major, again, skyrocketing, surging rally in Bitcoin that we saw in the spring of twenty nineteen that you see here.
paraboliczny wzrost na wiosnę dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Okay, so I think we could be on the verge
I właśnie w tym momencie możemy być właśnie na takim samym momencie.
of something
Albo w tym samym momencie. Polski, panie, panie Feniksie, Polski
similar, perhaps in the coming weeks, provided we break a similar structure of resistance like we did in twenty nineteen.
się kłania. Ale musimy tak samo przejść tą linię oporu, która właśnie się teraz pojawiła, bardzo podobna do tej z dwa tysiące osiemnastego roku.
By the way, something else also happened in twenty nineteen is this. Uh, notice that the cycle of power,
Mamy też Cycle of Power, do, dokładnie to jest tutaj, narzędzie, które używa, e, Alessio.
uh, this uh, indicator you see here, it went from extreme oversold, this
Weszliśmy albo wyszliśmy z maksymalnie wyprzedanych,
shaded area here, this dark uh, shaded area here, it went then into the positive territory here,
potem weszliśmy na pozytywne terytorium
and more importantly down here, uh, again, when we see cycle of power going into the green zone with
i jeżeli widzimy właśnie ten cykl siły, który wchodzi w zieloną zonę
followed by the break of structure,
i mamy też złamanie tej struktury, mm, resistance, czyli oporu,
that can often also be a very bullish uh, signal
to jest wtedy bardzo pozytywny i mocny sygnał kolejnych wzrostów.
there. Also followed by volatility, uh, again, losing
I też oczywiście to drugie narzędzie, o którym mówiłem wcześniej.
its strength. So let's go over here. So I'm looking at a chart of Bitcoin right now. Again, I'm making this video on the sixth of January at ten fifty G M T U K time. By the
Także robię teraz to wideo, czyli to wideo paręnaście godzin temu.
time you're watching this video, the price of, again, the chart may have changed slightly,
Cena Bitcoina oczywiście mogła się zmienić. Sprawdźmy, jak wygląda tutaj dzisiaj. A więc przejdźmy na CoinMarketCap w tym przypadku. No, siedem tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć dolarów w tym czasie.
but I don't think it's gonna change that much. But here's what I'm looking at.
I to jest na co patrzę.
Notice, again, something very interesting on this chart, that after this huge drop that occurred in the price of Bitcoin, as we saw in twenty nineteen,
Po tym dużym spadku, który widzieliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, teraz chodzi o tą cenę czternastu tysięcy dolarów
into this level,
i potem też z ośmiu i pół do tego poziomu sześć tysięcy pięćset,
what we saw here is a false breakout. Now, this is very interesting.
co widzieliśmy, to nieudany, e, nieuba-, nieudane przebicie.
Notice that Bitcoin makes one low here,
Widzimy, że najpierw Bitcoin ma jedno najniż-, jeden najniższy punkt
okay, one low. Then it comes back about a month afterwards in December, breaks that low,
i potem w grudniu też dochodzi do tego samego momentu, a nawet przebija go poniżej.
and then quickly rallies off.
I to jest właśnie pewnie ten nieudany breakout dołem.
Again, in technical analysis, I'm sure you probably know, this is called a false breakout.
Czyli w technicznej analizie nazywamy to false breakout.
A false breakout of support, okay, a false break of support in technical analysis is often a bullish signal.
I bardzo często w technicznej analizie to jest bardzo pozytywny sygnał.
All right, guys, let me just repeat that. It's very important. A false break of support, of supporting structure,
Nieudane przebicie danego rejonu, tak jak w tym przypadku mieliśmy,
is often a bullish signal.
jest sygnałem wzrostów.
And this is exactly what we had so far, as you can see here.
Pozytywnym w tym przypadku.
Notice uh, that uh, Bitcoin breaks the prior supporting level, okay, by a few points and then quickly rallies off. In my view, that is a classic false break structure.
I to jest bardzo klasyczna struktura, false breakout.
Okay, now, apart from the false breakout of support, which seems to have formed
Ja co, to, to, co tutaj widzę, to ludzie właśnie czekali na przebicie pewnie tej struktury poniżej. Tutaj ludzie ustawili się na shorty, a e, niestety rynek pokazał rogi w tym momencie.
a sort of a sort of a double bottom formation perhaps here, possibly, if we break
Bardzo możliwe, że mieliśmy tutaj podwójny dół, czyli double bottom.
the next resistance. Then we also have divergence. So notice we have positive divergence on the chart.
I też mieliśmy dywergencję
Okay, so we have, uh, as you can see here on the chart here, uh, a positive divergence signal.
pozytywną.
Okay, so what does that mean? It means Bitcoin makes a lower, a lower low, but the momentum on divergence makes a slightly higher low,
Czyli cena Bitcoina spada jeszcze niżej, ale momentum na właśnie tym narzędziu divergence widzimy, że tutaj idzie wyżej, czyli mamy odwrotność tego, co robi cena.
causing a divergence, in this case, a bullish divergence.
Czyli pojawia się dywergencja.
We also have the cycle of power, cycle of power going from, again, shaded area of oversold, so
Mamy też tutaj ten cykl mocy, gdzie przechodzimy z za bardzo wyprzedanych
oversold from red going now into the green zone.
na zieloną strefę.
So notice that the cycle of power is going from uh, oversold red into the green, and something else, volatility. Okay, so volatility has dropped also dramatically.
I zmienność tak samo tutaj, tak jak w dwa tysiące osiemnastym roku, zmniejszyła się dramatycznie, czyli zmienność ceny Bitcoina. Mamy po prostu tą sprężynę, czasami mówimy na wykresie ceny, gdzie jeżeli ona się zawęża, no to wtedy możemy widzieć w jeden lub drugi kierunek wzrost ceny lub spadek.
So since my video back in December, we've seen volatility continuing to drop lower and lower, okay, which is what we want.
I tak samo widzimy tutaj, że w grudniu i teraz na początku roku dwa tysiące dwudziestego jest coraz niższa zmienność ceny Bitcoina.
Because I mentioned back in December, we need to see volatility dropping significantly, just like we saw in previous major bottoms, like we saw, for example, in twenty nineteen and
I to jest dobry sygnał. Tak jak widzieliśmy w poprzednich najniższych cenach w dwa tysiące piętnastym.
twenty fifteen and so on and so on. So what I'm looking at right now is a key structure of resistance on Bitcoin, which is at this level here. You will see That's
Czyli kluczowa struktura zdaniem Alessio Rastani, i tutaj go sprawdzimy, bo już została ona na pewno przekroczona, siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dolarów, jesteśmy na siedem tysięcy dziewięćset, e, także to lepiej wygląda. Jeszcze raz sprawdźmy, żebym tutaj jakieś gafy nie walnął. Tak, siedem tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć, więc to już zostało przekroczone i teraz będziemy myśleć, czy na faktycznie pojawimy się w granicach ośmiu tysięcy pięćset. I nie jest to związane z Tetherem. Prawdopodobnie zawsze zostawiamy sobie ten procent niejasności w razie czego.
That's similar to what we saw in twenty nineteen, uh, twenty eighteen, twenty nineteen. We're seeing this level here at seventy-seven sixty becoming important now. We've tested this level now almost, well, almost I would say two or three times.
I powiedzmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku testowaliśmy ten poziom już dwa czy trzy razy.
Um, you might call that maybe a third time.
I bardzo możliwe, że teraz to jest trzeci raz.
But it looks like this level is gonna be very important here.
Ale ten poziom wygląda na bardzo ważny.
Again, we've tested this level once, twice, three times almost here, and now we're approaching this level again. Now, again, remember guys, Charlie's rule. If you recall my good friend Charlie, he mentioned a very important rule. The
I mamy też tutaj zasadę Charliego, bardzo mojego dobrego przyjaciela.
more times price comes to test the key level, the more likely it is that it's gonna break it.
Czyli chodzi o to, że im więcej cena, na przykład w tym przypadku jest Bitcoin, testuje jakiś poważny poziom, w tym przypadku jest siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dolarów, im więcej, tym razem bardziej to jest prawdopodobne, że będzie przebita za kolejnym razem właśnie ten, ta linia tutaj oporu w tym przypadku. No i tak się zdarzyło, bo jesteśmy na siedem tysięcy dziewięćset.
Charlie calls this pebbles on a pond. So this is now probably the fourth time we're visiting this level of resistance. Uh, you might wanna say third or fourth time.
Także w tym przypadku mieliśmy tutaj czwarty raz już
But I think on the balance of probabilities, it looks like we might actually break this
i prawdopodobieństwo tego faktycznie zadziałało, bo od tego filmu już wiemy, co się wydarzyło, także tutaj miał rację Alessio Rastani. Jeżeli byście obejrzeli ten film od razu z bomby, no to na longu by się tutaj ciekawie zadziało. Chyba żebyście przeczytali artykuł z CoinDesku i byście się wystraszyli, że zostało dodrukowane pięćset milionów Tethera. Tak ten rynek działa. Trzeba wszystko weryfikować dwa lub trzy razy, sprawdzać stare dane i sprawdzać też C E O danych projektów, co oni mówią. Tak jak ja wczoraj spojrzałem, co mówi pan Richard Heart na temat Hexa albo nawet projekt Hex. Czy też coś zostało powiedziane z ich strony, dlaczego, e, no, Ethereum zniknęło z tych kont. Na razie nie doszedłem do tej informacji jeszcze, także w kolejnym Dzień Dobry Krypto może będziemy już tutaj wiedzieć więcej na ten temat.
maybe next few weeks, who knows? But it does look like we're coming close now, guys, to potentially breaking this level. It might be sooner than later. Uh, let's see how the week closes. Uh, it might actually be the case that we might break this level to the upside. But here's, here's the bottom line, guys. I'm gonna make it simple.
Ok, i on tutaj właśnie mówi o tej cenie, a my chcemy dowiedzieć się, co dalej. Także ja już przewinę, zobaczymy, czy już teraz będzie to powiedziane.
If Bitcoin breaks resistance,
Tak. Jeżeli Bitcoin pobije, Bitcoin, <laughs> Bitcoin, w Wielkiej Brytanii mamy od dzisiaj Bitcoin. A więc tak, jeżeli przebijemy oczywiście ten poziom siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dolarów,
and you may remember, guys, in my previous video that I published just a few days ago, I said if Bitcoin breaks a key resistance, we could actually confirm the pattern I showed you. I showed you in the previous video that the momentum on the weekly chart is
mówiłem też w poprzednich wideo o momentum,
beginning to lose momentum. The weekly momentum is going from negative to less negative, so that's
gdzie przechodzimy z negatywnego na mniej negatywne i to jest też pozytywny sygnał.
often a bullish signal. If Bitcoin now breaks this level of resistance that we're seeing here on this chart, again, this is the level I'm looking at here,
I to jest ten poziom, na który właśnie patrzymy.
seventy-seven sixty approximately.
Jeżeli go przebijemy, dalej, dalej, Alessio, jeżeli go przebijemy,
If Bitcoin manages successfully to break and close, again, we want to see the price bar closing above that resistance, okay? If we can close above that level of resistance, this increases the probability that we could go into a bullish phase on Bitcoin.
jeżeli przebijemy właśnie ten poziom, to może bardzo duże być tutaj prawdopodobieństwo, albo zwiększa to prawdopodobieństwo tego, że wchodzimy w fazę bullish, pozytywną, no taką prowzrostową Bitcoina.
Quite a strong bullish phase, in fact. So anything above this level, so just to make this very simple, so anything above the seventy-seven sixty level here, for me, is bullish.
I wszystko powyżej tego levelu, poziomu dla mnie, jako Alessio Rastani, jest tutaj wszystko pozytywne.
Okay, if Bitcoin can cross the border and go from beneath this level, from this zone, into the upper zone here, above seventy-seven sixty, in that zone, I would be very bullish, in fact. Uh, I think that Bitcoin could start a major bullish rally here that could take us uh, quite significantly higher. Now, I want to be very careful here because some of you might be asking, well, hang on a second, Alessio, how do we
I wtedy, jeżeli przejdziemy, oczywiście powtarza to, no to wtedy będziemy pozytywnie nastawieni.
know that this won't be another false breakout or another false uh, rally like we did in, uh, you know, back in October, November, right?
I jak się dowiemy, Alessio, czy to nie jest kolejny false rally, czyli podobna sytuacja, która się wydarzyła wcześniej, gdzie doszliśmy do tych czternastu tysięcy dolarów w dwa tysiące dziewiętnastym.
Because in October we had a similar sort of rally like that.
Czyli nieudana próba wystrzału czy wyjścia Bitcoina tutaj do czternastu tysięcy, potem mieliśmy spadek. Czy to samo się nie powtórzy teraz?
This ended up failing, right? So how do we know that this next breakout, let's say this rally, let's say the next breakout caused a rally like similar to October, right?
Powiedzmy, że na przykład mamy podobny wystrzał jak ten w październiku.
So you might well ask, and it's a very good question, how do we know that the
Aha, w październiku nie doszliśmy przecież do czternastu tysięcy, przepraszam, tylko do dziesięciu czterysta. Ja myślałem, że chodziło o te czternaście tysięcy wcześniej. Czyli w październiku do tych dziesięciu, dziesięciu czterysta, czy nie będzie podobna sytuacja jak w październiku?
next rally won't end up being a failed rally, a false breakout like that? Well, here's the thing, guys, we don't know.
Tego nie wiemy.
There's no way we can know possibly that the next rally is
Nie ma możliwości przewidzenia takiej rzeczy.
gonna be a failed or successful rally.
Czy to będzie sukces, czy to będzie nieudana próba, tego nie wiem.
The bottom line is, guys, as I'm sure you probably know, this is a game of probabilities. There
Zawsze pamiętajcie, że to jest gra prawdopodobieństwa.
are no certainties, there's only probabilities.
Nie ma tutaj pewności w niczym, tylko to jest prawdopodobieństwo.
So bottom line is, we don't know if the next rally is gonna succeed or fail. Let's see what the price tells us. And there are ways we can actually find out if the rally is gonna succeed or not.
Sprawdźmy też, co cena nam mówi o tym.
So just to be clear, if Bitcoin can successfully break above this level of resistance, again, this level I mentioned here in this video,
Jeżeli Bitcoin wystrzeli poza tą linię, czyli już wystrzelił
if we can close above that level and remain above it, I'll be bullish. All right, guys?
i pozostaniemy na tym poziomie siedem, powiedzmy dziewięćset, to powyżej siedem siedemset sześćdziesiąt, no to ja jestem pozytywnie nastawiony do tego rynku.
But below this level, I'm not interested. So
Ale poniżej tego nie, niestety.
anything in this zone, let me just uh, draw that here on the chart. Anything in that blue zone that I've just drawn here, I'm not interested.
Wszystko w tej niebieskiej strefie jestem niezainteresowany ceną Bitcoina.
If we can get above that level,
Jeżeli wyjdziemy powyżej,
okay, and stay above that level, so anything in this zone here, I would be bullish.
wtedy jestem pozytywnie nastawiony.
Also, just to mention here that it seems we're forming a sort of a, a higher low here on the chart.
I wtedy widzimy też, że na wykresie tworzymy kolejny wyższy dołek.
I mentioned this before here. We need to see a higher low. Then, once the volatility has dropped, I want to see a higher low
I to samo mówiłem w listopadzie na tym filmie, gdzie po tej zmienności ceny, jeżeli ona będzie zmniejszona, ta zmienność ceny Bitcoina będzie na tym samym poziomie, wtedy chcę widzieć kolejny higher low, czyli coraz to wyższy dołek kolejny zarysowany na wykresie ceny Bitcoina.
on Bitcoin. Again, a higher low is a significant sign of a brand new uptrend developing, similar, again, similar to what we saw at the beginning of the year in two thousand nineteen. Uh, and it does appear that we're beginning to form the signs of a higher low here on Bitcoin.
I w tym momencie właśnie tworzymy ten drugi higher low
And if this can break out to the upside, this could actually uh, initiate the signs of an uptrend and perhaps the next major bullish phase in Bitcoin at the wild card scenario that I mentioned
i wtedy będziemy mieć ten pozytywny scenariusz, taka dzika karta Bitcoina, gdzie możemy dojść, tak jak on tutaj mówił, w kolejne wyższe rejony w poprzednich filmach.
previously. All right, guys, hope this video
Także mamy, mamy tutaj oczywiście kolejny film.
Dajcie znać, co myślicie na temat właśnie tej predykcji, prognozy, jak wolicie. Życzę wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.
Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!